Witajcie serdecznie, moi drodzy. Późna noc. Słońce dziś przygrzało mocno, co widać na załączonym obrazku. Spaliło mi mordkę doszczętnie. Co by tu zrobić? Nagrać odcinek dla widzów na YouTube'a. Oczywiste. Idziemy na Willowa, zobaczymy, co tam dzisiaj ciekawego słychać. A z tego, co słyszę, słychać deszcz. Willow. Willow. Deszczowo, burzowo. Jak ja bym zapragnął takiej pogody. Larry Barber. <laughs> Do Barbera. No. Można od czasu do czasu, chociaż nie praktykuję. Kadzidełko. Kadzidełko i MFK. Let's go. Hello there. Anyone in the house? Du, du, du. Okay. Oh, okay. Breaker. Hiding spot. Okej, dobra. Let's try. Thank you very much, game. Thank you very much, game again. Nothing. Okej, moje sanity zostało właśnie zniszczone. You bitch. Okej, mamy 25 plus. Mamy 50 plus. Seriously? What the... To chyba był najgorszy deck kart, jakie w życiu miałem. Autentycznie. Nie jestem pewien, czy kiedykolwiek miałem gorsze tarot cardsy. Masakra. So.
Nie jestem pewien. Prowizorycznie weźmy jedne pilsy. Weźmy też tu i weźmy może UV-kę. Gdzieś był ogólnie... Gdzieś... O właśnie, tak mi się wydawało, że to było to okno. Takie miałem przeczucie. Okej, knock knock. No fingish. Może EMF 5? Znowu. Gdzie ja go wyrzuciłem? Gdzie ja wyrzuciłem EMF-kę? Tu? Tu. No nie zdążę już i tak. Właśnie. Okidoki. Give it to me, give it to me. Dwa. Nice. Where are you? Are you here? Are you away? I pukasz tu w okno? Chyba oszukujesz. Chyba oszukujesz. Nie mam aparatu. Gdzie jest aparat? Tu jest aparat. Zdążymy. Zdążyliśmy. You wanna show yourself? Hello? Very rude. 3, nice. No dobra. Mamy Spirit Box. Nie ma chyba freezingu. Nie ma odcisków tak naprawdę. Odciski mroźne to mimik. W sumie orbów też nie widziałem. Jest fajny sposób, w jaki możecie sobie wykluczyć duchy. Nie mamy orbów, czyli orby i freezing to Onryo, to nie Onryo. Bo musi mieć jedną z tych dwóch. Nie mamy orbów i nie mamy odcisków. No nie ma akurat takiej kombinacji. No ale trzeba uważać. Można wpaść w pułapkę czasami. <clears throat> Wziąłem te pillsy, w końcu wziąłem. Kadzidło, kadzidło. Kadzidło kadzidłem bym powiedział, ale Najsampierw może jakieś ewidencje. Czyżby to miał być jakiś Wraith? Albo Spirit? I tak potrzebuję. Generalnie potrzebuję aparatu. Może soli. Weźmy więc sól. What the fuck? Dawaj to. Oh my god. No! I skopałem. Zrobiłem dwa razy tej samej stopy? Tak jest. Wiedzieliśmy, że tak będzie. To nie Wraith? Czymś rzucił znowu. A ja nie wiem, gdzie mam EMF-a. Again. Tu. Czym rzuciłeś? Kubkiem? Nie? Kubkiem. Nie kubkiem? Książkami? Weird. Jesus. Hello? Knock, knock. W zasadzie. Najsmutniejsze jest to, gdzie mam to EMF-a? Ja znowu ją gdzieś rzuciłem jak głupek. Tu. A tu się coś odczynia. Funny ghost. Chętnie włazi w sól. O, what the fuck? EMF z niczego? Czyżby to może fan? Ale głupio zrobiłem z tymi zdjęciami. Ojoj. Bo to może być fantom.
To byłoby bardzo niefortunne. Weźmy to, weźmy to. No nie widzę tam, Agorio nie jest alternatywą. Nie widziałem tam dotsów, szczerze mówiąc. Był dots. Był dots. Yokai Phantom Dio. A zważywszy na to, że mieliśmy EMF 2, to myślę, że... Fuck. To myślę, że to może być... Chyba że rzucił czymś tam delikatnie, tak że nie słyszeliśmy, ale wątpię. To wtedy mógłby to być Phantom faktycznie. Okej, Mr. Barber. To był pan Barber? Okej, Larry! A Larry to nasz kumpel, zapomniałem o tym. Larry to był ziomek. Larry nigdy nam krzywdy nie zrobił. Larry, it's time. Show yourself. Give me a sign. Do something. Bloody Mary. Bloody Larry. Larry Barber. Hello. W zasadzie specjalnie martwić się i bać tych duchów nie muszę. Przynajmniej nadmiernie. Więc na razie mogę sobie to wyrzucić. Larry. Give me a sign. Dziwne, że tego dotsa wcześniej nie widziałem. Show yourself. Show yourself, Larry. Larry Barber. Tu, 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 tu. No. Strasznie, strasznie nijaki jest ten duch. Da się wkurzyć? Nie da się wkurzyć. Dots. Show yourself, please. Nie robi ghost eventów. Znowu. Znowu. You know what? Może zrobię to na wyrost i trochę generalnie nie wiem. Ale to musi być Phantom. To musi być Phantom. Nie ma opcji, żeby Yokai albo Dio dali EMF 2 po prostu nie wiadomo skąd, z dupy za przeproszeniem. Phantom ma...
Proszę mnie tutaj nie rozpraszać. Phantom ma takie ability, że daje EMF 2, kiedy używa swojej zdolności i zaczyna podążać za graczem, bo Phantom ma zdolność, którą może wykorzystać i będzie chodził za graczem po całej mapie. Wraith na przykład dla kontrastu się teleportuje i też zostawia wtedy ślad na EMF-ie, więc jeżeli jesteście w pokoju, widzicie, o, mam EMF, a nic się nie stało. Możecie od razu sobie pomyśleć, to może być Phantom, który zaczął iść do gracza jakiegoś, czy do mnie w tym przypadku, jeżeli gramy solo, albo może to być Wraith, który się teleportował. Może to być EMF na starcie teleporta i na końcu z tego co... Na pewno na starcie. Nie wiem, czy tam, gdzie się teleportował. Myślę, że też możliwe. To jest bardzo mylące. Zobaczmy, sprawdźmy. Olewam, Perfect Game'u i tak nie będzie. Nie zawsze musimy robić, w zasadzie zawsze staramy się te wszystkie obiektywy robić, ale dzisiaj luzacko. To był Dio.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
To był fucking Dio. What? What? To nie mam zielonego pojęcia. No gdyby doszło do Hunta, oczywiście byśmy wiedzieli. No ale też interesujące jest, skąd się wziął ten EMF. Bardzo interesujące. No nic. Nie możemy zawsze mieć racji na Nightmare Mode. Poszliśmy tutaj troszeczkę na skróty. Skrótem myślę, być może tam on czymś poruszał. Kiedyś było tak, że DOTS dawał EMF-a, teraz już tego nie ma. DOTS nie daje EMF-a, więc nic innego nie mogło go tam sprowokować. A tymczasem Dio. No Late Hunter. Mogliśmy też po tym wnioskować, że w sumie długo, długo, długo bez Hunta. Yokai jest Early Hunterem. Phantom powiedzmy zwyczajne, 50%. A tutaj myślę byliśmy już poniżej, więc to była też jakaś wskazówka, ale ten EMF 2, który pojawił się dwukrotnie, zdecydowanie mnie zmylił i uwierzyłem w tą teorię. <laughs> Dałem się ukierunkować i klapki na oczy założyć i już widziałem tam Fantoma. Cóż, moi drodzy, jeszcze raz dziękuję bardzo. To była przyjemność. Trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Powiedzcie, czy wy sądziliście, że to Phantom? Czy już wiedzieliście, że to Dio? Wiem, że teraz wszyscy będą wiedzieli, że to Dio. A my słyszymy się w następnym nagraniu. Do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.